Dla wszystkich ciekawych, jak wygląda Afryka naprawdę, odbyła się ogólnopolska konferencja naukowa pod tytułem Dni Afryki w Olsztynie.
Nasze wystąpienie dotyczyło reakcji internautów na pierwsze doniesienia na zamach redakcji Charlie Hebdo siódmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku.
Chciałyśmy sprawdzić, jak Polacy w polskich tygodnikach i w dziennikach zareagowali na, na zamach. Jaki obraz islamu kształtuje się w tym, co pisali w komentarzach na Facebooku, na fanpage'ach tych gazet.
Co roku w ramach konferencji Dni Afryki proponujemy nową tematykę. W tym roku skupiliśmy się na dziedzictwie materialnym i niematerialnym Afryki. I jak co roku przyjechali do nas specjaliści, osoby zainteresowane Afryką.
Głównym celem to jest, aby w tej części świata Afryka była lepiej znana. Dać poznać Afrykę rzeczywiście, jak ona wygląda. Nie tylko ta Afryka, która jest w mediach, ale Afryka, która też nie widać tej Afryki na jedynkach gazet, w, telewiz- w programach telewizyjnych, radiowych, ale Afryka, która tylko jest w chaosie, wojna domowa, głód i tak dalej. Nie mówimy, że tego nie ma w Afryce, ale też jest inna Afryka, która jednak nie jest obecna w mediach i staramy się, żeby ta Afryka przedstawić, tej Afryki, tą Afrykę przedstawić naukowo, kulturowo, gospodarczo i to jest głównym celem.